Piątek, szósty tydzień wielkanocny. Pierwsze czytanie z Dziejów Apostolskich opowiada o tym, jak Paweł znajdował się w Koryncie i kiedy Galio został prokonsulem Achai, Żydzi jednomyślnie wystąpili przeciwko Pawłowi, oskarżając go o co? Czytamy: ten namawia ludzi, aby czcili Boga niezgodnie z prawem. Namawia ludzi, żeby czcili Boga niezgodnie z prawem. Zaskakujące jest to, że Żydzi jednomyślnie, czyli wszyscy Żydzi, atakują w Koryncie Pawła, który również jest Żydem. Atakują go przede wszystkim o to, że tak naucza o Bogu, jakby chciał usunąć prawo, jakby nauczał przeciwko prawu. Zaskakująco powiemy, no czemu oni są tacy jednomyślni? Dlaczego po prostu im tak bardzo zależy na prawu? Naprawdę im zależy dlatego, że im się wydaje, że Pan Bóg przecież mówi przez prawo. Przecież to Pan Bóg ustanowił to prawo. Nie potrafią zrozumieć, że Bóg przemówił przez Jezusa Chrystusa, że tak samo Bóg przemówił przez Jezusa Chrystusa, a nawet przecież o wiele mocniej niż przemówił przez Mojżesza i przez tych, którzy ustanawiali prawa. To tak jakby na przykład w mieszkaniu mama przychodzi i mówi, dobrze, macie tak dzieci się zachowywać, a za chwilę przychodzi mama jeszcze raz i mówi, macie się inaczej zachowywać, są inne reguły, a dzieci nie wierzymy tobie, bo jesteś przeciwko temu, co powiedziałaś nam wcześniej. Każde dziecko wie, że no tak, ale to jest mama. Ona wie, że na pewny etap pewne reguły są. To jest tata, ale potem jak człowiek dorośnie, to już są pewne inne reguły. Oni się tak trzymali prawa, tak się chwycili prawa Starego Testamentu, że nie zauważyli, że jest Bóg, że jest żyjący Bóg. Że kwestia religii to jest kwestia więzi z Bogiem. I prawa są potrzebne, są potrzebne na pewnym etapie, są potrzebne na pewien okres, ale nie możemy się zniewolić po prostu prawem tak, że człowiek odrzuci samego Boga. Przecież zabili Jezusa również dlatego, bo się im wydawało, że mówi przeciwko samemu Bogu. To jest ważne nawet dzisiaj w kontekście tych naszych dyskusji, czy komunia na rękę, czy do ust, czy tak, czy inaczej się zachowywać, żebyśmy naprawdę przypadkiem znowu nie zabijali drugiego człowieka z powodu prawa, żebyśmy nie zabili Boga w sobie z powodu prawa. Nieraz jesteśmy tak zniewoleni pewnymi przepisami, a dlaczego tak, dlaczego tak? Owszem, wypływa z niej troszeczkę troska, żeby nie było takiego liberalizmu, że wszystko człowiekowi wolno. Tak, to prawda, że może być też takie przegięcie w tę stronę, ale też może być przegięcie w tę stronę, że człowiek tak zaufa literze prawa, że straci ducha, że zabije Boga w sobie i w innych. A zawsze wchodzi w tym o więź z Bogiem. O więź z Bogiem, tak jak w małżeństwie chodzi o więź małżonków między sobą, tak jak w przyjaźni chodzi o więź, bliskość przyjaciół między sobą, tak jak między rodzicami a dziećmi chodzi o więź. Prawa są ważne, ale one są tylko po to, żeby doprowadzić do tej więzi, doprowadzić do tej bliskości.
Psalm mówi o tym, że Bóg jest wielki, ale Pan Bóg również jest przedstawiony jako ten, kto jest straszliwy. Bo Pan najwyższy i straszliwy. My dzisiaj nie mówimy o Panu Bogu, że jest straszliwy. Słowo hebrajskie użyte tutaj sugeruje kogoś, kogo się boję. Czyli to jest ktoś, kto powoduje lęk, czy to jest ktoś, kto może budzić strach. I ten strach rozumiany jest dwojako. Po pierwsze, jako pewnego rodzaju obecność, której nie rozumiesz. Gdyby mój tata świętej pamięci się teraz objawił przede mną, stawił przede mną, to bym się wystraszył. Nie dlatego, że nie lubię taty, nie dlatego, że nie wierzę w święte obcowanie, ale dlatego, że to jest rzecz, która przekracza mój umysł, która przekracza moje serce. Więc Bóg jest tak wielki, jest tak potężny, najwyższy, że kiedy On przychodzi, to budzi lęk, budzi strach, bo nie jesteśmy w stanie go ogarnąć. Ale drugie znaczenie tego strachu to jest respekt, szacunek. Tak jak w Tatrach, jak w górach wysokich, masz takie poczucie, że no, nie ma co żartować. Nie ma co żartować. Nie dlatego, że góry są mściwe, ale dlatego, że są górami. Że tutaj lekceważenie sobie pewnych reguł może się skończyć śmiercią. Nie dlatego, że góry są mściwe, ale dlatego, że lekceważenie pewnych reguł może skończyć się śmiercią. Tak samo z Panem Bogiem On budzi szacunek. Nie można się z Niego naśmiewać, można powiedzieć, nie można Go lekceważyć. Jak kto Go poznał, to wie, że jest mega, mega poważna sprawa. To jest naprawdę poważna sprawa, poważna rzeczywistość. Budzi respekt, bo On jest tak niesamowicie wielki, potężny. Od Niego przecież zależało, zależy i będzie zależało wszystko. Bojaźń Boga początkiem mądrości. To, co mówi Stary Testament, jest, proszę patrzeć, jakie bardzo mądre. Jak się boisz Tatr, to jest początek mądrości. Wtedy uważasz, nie podskakujesz, nie wychylasz się za bardzo, bo wiesz, że się źle może to skończyć. Jeśli jest bojaźń Boga, jeśli mam w swoim życiu Boga, który jest Bogiem strasznym, w tym znaczeniu, że On budzi we mnie respekt, ale też przekracza wszelkie moje oczekiwania i naprawdę potrafi mnie tak zaskoczyć, że to wygląda nawet na mój lęk, no to znaczy, że ten Bóg jest kimś większym niż tylko wytworem moich własnych pojęć. Po co miałby człowiek wymyślać sobie Boga, którego by się miał bać? Gdyby Bóg nie istniał, po co człowiek miałby wymyślać sobie pojęcia, żeby potem się przed tymi pojęciami uciekać, czy po prostu, czy z powodu tych pojęć panikować? Jeśli chodzi o Ewangelię, Jezus używa takiego pięknego obrazu, to znaczy kobiety rodzącej dzieci. Mówi, że tak jak kobieta płacze, tak jak kobieta cierpi z powodów bólu, ale kiedy już urodzi dziecko, nie pamięta o bólu. Tak samo uczniowie teraz cierpią, czy będą też cierpieć, kiedy Jezus będzie musiał odejść, ale kiedy nastąpi Kiedy skończą się już te bóle porodowe, kiedy nastanie nowe życie, to wtedy oni zapomną totalnie o tym bólu. I tak przecież było przy zmartwychwstaniu. Tak było przy zesłaniu Ducha Świętego, że ten cały ból odejścia od Jezusa, cały ból przegranej klęski, on zniknął, bo nastała tak wielka radość nowego życia, że ona całkowicie zasłoniła ból życia starego. To jest bardzo duża nadzieja dla nas, kiedy cierpimy, kiedy się męczymy, kiedy wydaje się nam, że to wszystko się naprawdę fatalnie skończy. Jezus zdaje się nam mówić, nie bój się, nie bój się, tak jak bóle porodowe kobiety przeminą i nastanie nowe życie, nie bój się, bóle tego życia przeminą i nastanie nowe życie po śmierci, nastanie życie na wieki. Zobaczysz, zobaczysz jak naprawdę, wtedy będzie bardzo dobrze. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.